Są młodzi, zdolni i żądni przygód. Łukasz Różycki i Kamil Bienias drugiego lipca wyruszają w niezwykłą podróż po Europie.
Najpierw pieszo w kierunku Poznania. Jeżeli złapiemy po drodze stopa, no to jedziemy stopem. Jeżeli nie, no to idziemy, śpimy, idziemy i śpimy. Na zmianę.
W planach mają przejście całej Europy.
Będziemy iść przez Niemcy, Holandię, Belgię, Francję oraz Hiszpanię. No i to są, to jest złożone kilka rzeczy. Raz ideą samą jest to, idziemy bez gotówki. A z założenia, ponieważ chcemy pokazać ludziom, że niezależnie od tego, czy mają pieniądze, czy ich nie mają, mogą spełnić swoje marzenia. Wystarczy wstać i iść.
Kolejne pytanie, które samo się nasuwa, to dlaczego zdecydowali się na taką właśnie podróż?
Trochę się pokryły marzenia moje i Kamila w tym projekcie. Moje to jest udowodnienie sobie, że jestem już zdrowy. A najwięcej jest opisane w felietonie, który piszę teraz do Oka, a co tydzień w czwartek się ukazuje. No i historia wygląda tak, że większość swojego dzieciństwa spędziłem w szpitalach w Warszawie. No i próba udowodnienia sobie, tak jak mówiłem, że jestem już zdrowy. U Kamila okazało się, że od dziecka oglądając programy podróżnicze chciał kiedyś tego spróbować. No i udało mi się przy okazji spełnić czyjeś marzenie. No i może przy okazji spełnię jeszcze innych ludzi, którzy się odważą i zrobią to, co chcą.
Łukasz chce także podczas podróży poznawać kulinarne smaki Europy, aby później móc ułożyć specjalne menu. Wyprawa ta przypomina nam trochę podróż za jeden uśmiech. Jednak choć w założeniach mają wędrówkę bez pieniędzy, to trzeba mieć za co zjeść i gdzie się przespać.
Będziemy grać i na ulicach, jak w takich przypadkach, ale też i koncerty. Liczymy na to, że pierwszy będzie we Wronkach a, lub w Poznaniu po drodze, gdzieś w pierwszym tygodniu mniej więcej drogi. A, ale oprócz tego zbieramy w tej chwili. Na samą wyprawę idziemy bez gotówki, mając tylko pieniądze na ewentualnego lekarza czy aptekę, ale w tej chwili zarabiamy na sam sprzęt, bo mm, wyprawa sama nie kosztuje praktycznie nic, ale sprzęt, który potrzebujemy, żeby powstał program dosyć profesjonalnie, bo będą wychodziły z tego odcinki co tydzień, a wydawane przez studio Przedmarańcza ze Śląska. No, trzeba wszystko uwieczniać, wysyłać, czyli laptop, internet bezprzewodowy, aparat, kamera, plecaki, śpiwór, namiot, butle turystyczne, no wszystko tak naprawdę.
Tak więc zanim drugiego lipca wyruszą na trasę, środki na niezbędny sprzęt i wyposażenie będą zbierać podczas koncertów w różnych częściach Polski. Powrót z wyprawy planują w połowie września. Ich poczynania na bieżąco będzie można śledzić na Facebooku oraz na stronie w w w kropka muzyczne smaki kropka p l.
My chcemy pokazać ludziom, że można, niezależnie kim się jest, gdzie się jest i co się robi.